Jesteś moim światłem, gdy zapada noc, najpiękniejszym snem, z którego nie chcę się obudzić. Moim natchnieniem w tym popieprzonym świecie, w którym tak łatwo się zgubić. Chciałbym być twoim jutrem, gdyby jutra miało nie być. Każdym kolejnym dniem, ponieważ wiem, że warto przeżyć. Podarowałaś mi siebie, rozpaliłaś miłość, którą ponad wszystko cenię. Moje życie to ty, w każdym skrawku mego szczęścia nie zastąpi ciebie nikt. Dobrze o tym wiesz, nie mów nic. Świat poczeka, świat poczeka na wyciągnięcie dłoni, przed nami jego szczyt.
Kiedy wszystko, co było i będzie, jest tobą. Kiedy wojny i próby już mamy za sobą. Jak komety na niebie, bez idei przed siebie, niezatrzymane, bo to zatrzymam ciebie, yeah.